Zenon to kapusta biała o okresie wegetacji 130-140 dni. Ma odporność na fuzarium. Gramatura główki 3, 4, 4,5, może być 5 kg. Tą gramaturę główki możecie Państwo wysterować sobie, dobierając odpowiednie dla Państwa pola i agrotechniki. Odmiana 130-140 dniowa, rekomendowany czas sadzenia to trzecia dekada kwietnia do końca maja, ewentualnie do początku czerwca. Wówczas w tym okresie uzyskujecie Państwo doskonały produkt na długie przechowywanie. Odmiana, która poradzi sobie w warunkach bardziej stresowych. Odmiana, w której należy zaznaczyć, że niekoniecznie musi korzystać z najwyższych polecanych w kapustach poziomów nawożenia azotowego, ponieważ dzięki silnemu systemowi korzeniowemu, bardzo dobrze rozbudowanemu, nawet w warunkach nieco niższego nawożenia azotowego, możecie Państwo uzyskać bardzo dobre wyniki produkcyjne. Odmiana doceniana przez wielu producentów dzięki swojej strukturze, dzięki swojej takiej elastyczności, jeśli chodzi o przystosowanie się do pola, dzięki swojej wierności produkcji w aspekcie wieloletnim, przez wielu producentów oczekujących właśnie uzyskiwania bardzo dobrej jakości produktu do długiego przechowywania, również o zróżnicowanym kalibrze głowy. Jest to doskonała propozycja dla właśnie tego plantatora.